Siemano widzowie, chciałem dzisiaj wam powiedzieć, że będę nagrywał dwa sekrety w Pet Simulator. Dzisiaj wam pokażę. To najpierw, jeśli chcecie iść na pierwszy sekret, to musicie iść na taki świat e, dżungli. Za chwilę wam pokażę, tylko muszę tam dolecieć. I zostawcie suba i lajka, ale nie zmuszam, ale byłoby mi miło. I za chwilę tam przejdziemy, albo po prostu e, tepnę się, bo to jest e, chyba siedemnasty świat, nie, chyba szesnasty. Zobaczymy, widzowie, poczekajcie. Tu jest, e, tutaj e, się idzie i tutaj jest taki portal, do którego trzeba wejść i za chwilę wam, wam pokażę pierwszy sekret. Dobra, musicie y, wskoczyć do tego i w ostatniej chwili y, kliknąć w domek. Patrzcie to. I patrzcie widzowie, to za chwilę się tepniemy w takie jedno miejsce. Lecimy na dół i jesteśmy y, schody do nieba, gdzie jest jeden procent szans, że będzie prosta droga. To, je, to jest nieskończone schody, ale gdy będzie prosta droga, bo jest jeden procent szans na to, to tam będzie za darmo Huge Angel Dog. Ja bym mega go chciał, ale to jest mega trudno go zdobyć, bo to się ciągnie i ciągnie. A drugi sekret to już wam pokazuję. On jest chyba na dwudziestym piątym świecie, tak mi się wydaje. Czekajcie widzowie, zobaczymy. Czekajcie widzowie, to y, wejdę i zobaczymy, bo tam w takim... Y, czekajcie widzowie, to jest chyba gdzieś tutaj. O tak, to jest chyba tutaj widzowie i patrzcie to, tutaj jest e, taka tajemnica, chyba tutaj, zobaczymy widzowie. Tak, to jest tutaj, tu jest Preston Shop i tutaj trzeba wpisać jakiś tajemniczy kod, a wtedy się dostanie jakąś mega fajną deskę, ale nikt prawie nie zna tego kodu, można wpisywać co się chce, a tak to nic nie wyskoczy. Widzicie widzowie? Tutaj nic yy, prawie nie działa, nikt nie zna tego sekretnego kodu i to było dzisiaj widzowie na tyle. Trzymajcie się, elo!